W dzisiejszym odcinku czterech youtuberów zmierzy się w sześciu halloweenowych konkurencjach, a stawką jest trzynaście i pół tysiąca fałdolców. Zwycięzca może być tylko jeden. Obstawiajcie w komentarzach, kto nim będzie. A teraz lecimy z pierwszą konkurencją, w której sprawdzimy, kto przeleci dłuższy dystans na miotle. Po każdej rundzie punkty będą przyznawane w ten oto sposób.
Mateuszek, leć!
Jazda! Nie! O kurde, słabo, słabo, słabo odpaliłem chyba. Odpaliłem chyba.
Da daleko, daleko, chłopie!
Uuu.
Ja cię nawet nie oznaczę!
Nie spodziewałem się, że aż tak.
Co on robi? Co on robi? Czekaj, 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 czekaj.
I zatrzymuję.
Kamil Stoch.
Dobra, ja mam dwieście siedemdziesiąt trzy metry.
Ej, daleko.
To czekaj, ja zaznaczę.
No daleko, daleko, kurde, ja nie wiedziałem, że aż tyle poleci.
Trzy, dwa, jeden, lecę!
Jazda!
Czym to się ten?
Oj, ładnie, ładnie, ładnie.
I lewy teraz musisz kliknąć, lewy musisz kliknąć.
Nie, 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 ty bejterku, ty.
Lewy daje nitro, lewy, lewy daje nitro.
Lewy dalej lecisz, lewy dalej lecisz.
Nie, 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 pa, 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 pa.
Ty, ja go aż nie widzę. Ty, ej, dalej poleciał!
Pa, dalej, dalej chyba, a może nie?
dwieście dziewięćdziesiąt dwa, dwieście dziewięćdziesiąt dwa.
O kurwa, to łysy chłopie na lidera. Lecę i... Nie! Ale chłopie, jestem ostatni.
Ty, nie. Co ty zrobiłeś?
Co ty zrobiłeś, nie?
<laughs> Co ja zrobię? Ja zawijam, ja zawijam w prawo, bo tu jest taktyczka była przygotowana. I ile mam?
Nie, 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 on do rzeki wylądował.
dwieście czterdzieści dziewięć.
O, za noob.
Jaki no!
Jak to jest możliwe?
No i dziękuję, elegancko.
Miotła.
Wam pokażę teraz, jak czarownice latają. Uwaga, uwaga.
Musisz...
Czarodziej dziadziuś.
Witness me!
Leć! Co ty robisz?
Gdzie on leci?
On zginął. Dobra, jest ostatni, jest ostatni, jest ostatni, jest ostatni!
Nie, chilluję, chilluję, nie? Chilluję, chilluję, mordo.
Co się stało, dziadziuś?
Dobrze, dobrze, dobrze.
I w prawo, w prawo, w prawo!
No jest najgorzej. Stój, ty oszuście mały!
Co ty robisz? Co ty robisz?
Ej, ja lecę jeszcze, ja lecę jeszcze. Ej, u was też lecę?
On ma dyskwalifikacja! Prąd mu wywaliło, prąd mu wywaliło. Prąd mu wywaliło.
Wylądowałem, wylądowałem. dwieście osiemdziesiąt osiem metrów.
No to ja i tak dalej.
Ostatni, ostatni dziadek. Jeśli kiedykolwiek chcieliście poczuć się jak superbohater, który walczy o przyszłość świata, to uwaga, właśnie nadszedł ten moment. Tyle, że waszym przeciwnikiem nie będą złoczyńcy ani kosmici, tylko ocean, który zalał absolutnie wszystko. Mapa Afterflood Tycoon od P K O Banku Polskiego przenosi was do świata opanowanego przez globalną katastrofę, gdzie jedyną ostoję ludzkości stanowi rotunda P K O Banku Polskiego. To właśnie stamtąd wyruszycie, żeby odbudować zielone centrum energii i przywrócić życie na ziemi. Aby tego dokonać, musicie oczyszczać ocean ze śmieci i przetwarzać je na surowce. Możecie także inwestować na giełdzie i rozbudowywać własną bazę, by szybciej zyskać potrzebne materiały. Na mapie czeka na was wiele zadań i minigierek, takich jak tory przeszkód, wyścigi łodzi czy celowanie z łuku. Znajdziecie tu również tajemnicze artefakty. Waszym zadaniem będzie je odnaleźć i odkryć ich historię. W opisie filmu zostawiam wam kod do mapy, koniecznie na nią zajrzyjcie i przekonajcie się sami, jak dużo można na niej odkryć. A teraz przechodzimy do następnej konkurencji, czyli wyścigu na piłach łańcuchowych. Jako metę wyznaczyliśmy zrzut i możemy zaczynać. trzy, dwa, jeden, start.
Widzowie, ja nie wiem, o co chodzi. To, to jakiś Halloween ktoś wymyślił. Dobra, będę ostatni. A może patrz, patrz, walnęli się!
Lecę, jestem pierwszy. Nie, łysy, wyprzedził mnie! No nie! Ty, ja się wywalę, mam zero.
<laughs> Wydupiłem mu.
Ja P D, ale mu dałem ciosa. Nie chciałem mu dać.
Dobra, dobra, dobra. Z piłą się szybciej biega w łapie. I jedziemy dalej, jedziemy dalej. Piła już naładowana. Chyba będę pierwszy.
Ładuj, ładuj paliwo! Ale my jesteśmy upo, ale my <laughs> jesteśmy upo! Ładuj, ładuj paliwo, ładuj paliwo! Nie no, dziadek wygra wyścig.
No o co chodzi? Co ta moja postać robi? No wybombi mnie zaraz coś! Nie no, co się dzieje? Co się dzieje?
Lecę, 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 sto metrów, sto metrów.
Czy będę pierwszy? osiemdziesiąt metrów. Idealnie wymierzone, idealnie wymierzone, staminka. Let's go! Easy, easy.
Dziadziuś wygrał.
No nie, przegrałem, dziadek chyba pierwszy.
Koniec paliwa, ja nie mam paliwa? Jakiego ja paliwa nie mam? Nie no, G G. Kto wygrał?
Piła motorowa, moi ludzie tańczą.
Ale trzeba było otworzyć dropa, <laughs> a ja otworzyłem.
Nie, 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 nie.
Tak.
Było dotknąć, dotknąć, nie, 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 nie.
Dotknąć, dotknąć miał być.
A to Smarty wygrał!
No Smarty wygrał.
Ja, G G, dziadek.
Piło motorowa, moi ludzie tańczą, nie?
Ja, G G, dziadek. Ja chłopie, ja jadę, a tam nie mam paliwa cały czas. Ja mówię, co się dzieje?
Nie no. Tyle razy ja zostałem pokrojony i przewiercony.
No, no, Mati dostał za sto ode mnie na pierwszej prostej.
Pokrojony i przewiercony. Po wyścigu przyszła pora na kolejną konkurencję, którą będzie pojedynek na kosy z budki telefonicznej.
Zaczynamy. Muszę to wygrać, muszę to wygrać. No to już jest proste, tak? Oznaczę sobie ich. Proszę bardzo. Mam jednego. On też mnie oznaczył. O, chodź tu.
Lecę w niego! Chodź tu! Kroję cię, kroję cię. Jest pierwsza pięćdziesiątka.
A, spokojnie, mordunio, mordunio.
Oni się gonią, gonią się. Wjeżdżam third party, wjeżdżam na plecy.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu, kroję cię. Kroję cię, typie. Aha, no i beka, no i wleciał szmatek na trzeciego. Jak zwykle wiedziałem, żeby jak banuję kuta bandzić za ladą.
Wjeżdżam, wjeżdżam! Nożuję ich, leży jeden, leży drugi! I one v one z Jacobem.
Szmatek na third party!
On myśli, że ja go nie widzę. Aaaa! Chodź tu! Chodź tu! Mam cię! siedemdziesiąt white, siedemdziesiąt white.
Biorę slurp trucka, <laughs> biorę slurp trucka. Proszę, proszę! Nie, nie, zostaw mnie, zostaw mnie! Slurp truck, proszę!
Nie lecz się, ty! Nobie! Nie lecz się! Jedziemy! O to chodzi, o to chodzi, na mózg!
O nie, o nie.
I, i przegrał za, za karę, za to, że na trzeciego wbił, nie?
Ale, ale Jacob dostał dwa takie ciosy.
Tak, ja byłem na hita, ja byłem na hita cały czas.
On miał zero? Ja myślałem, że on czeka jak śmieć, ja dupie. Kolejną konkurencją jest klasyczny chowany na halloweenowej miejscówce, a szukającym będzie Kepcio. O kurde, gdzie ja mam się schować? Tu nie ma kryjówki dobrej, ja już widzę, że tu jest źle, już widzę, że tu jest źle.
Czekaj, daj mi impulsy, żebym miał czym uciekać. O, kisielek jest też fajny, ale potrzebuję jeszcze czegoś do uciekania. No chłopie, daj coś!
Ej, dobra, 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 dobra. Mam perfekt skina, żeby się gdzieś idealnie schować, nie? Tylko nie wiem gdzie. Nie, nie mam pojęcia gdzie.
Ty, tu są podziemia. Ale jaja.
Dobra, chowam się tu.
Mam to gdzieś. Zawsze łysy wygrywa tego chowanego i on się zawsze chowa w jakiejś miejscówce typu stoję na dachu, stoję na dachu. Ja teraz robię dokładnie to samo co łysy zawsze. Po prostu tu stoję i mam to gdzieś.
Ej, dobra, wiem gdzie się schowam, wiem gdzie się schowam, tu się schowam, patrzcie, patrzcie. Tu będzie mega O P miejscówka. A w razie czego, jakby mnie zauważył, to tu dziurą i psiu, spierdzielka, normalnie tak o.
Dobra, widzowie, chowany, spałem niecałe dwie i pół godziny i te dzieciaki będą miały szansę przez to trochę większe na przeżycie dzisiaj, ale damy radę. Słuchajcie, ja uznałem, że będę z góry zaczynał tutaj szukać, dlatego próbuję jakiegoś skurczybyka wynaleźć przez mojego nosa i tu już mamy pierwszego typa, mamy drugiego, a już znalazłem dwóch na starcie! Ej, co jest? Ej, dobra, już mam dwójkę, oni o tym nie będą wiedzieli.
No se jaja robisz, to on mnie widział na tysiąc procent. Dobra, nie widział mnie, nie widział mnie.
Czy Kepciu szuka?
No, Kepcio już szuka.
Używam impulsa i lecę. O kurde, matek!
Zostaw mnie!
On tam już coś strzela.
Zostaw mnie! Zostaw mnie!
Fejkowo chyba.
Zostaw mnie!
Dobra, kogoś ładuję. Spadłem! G G, bro.
Dobra, to jest bez sensu, nie? To jest bez sensu. Ej, mnie ograł, co za dziadek.
Łatwiutko mu uciekłem, łatwiutko mu uciekłem.
Podpowiadam mu.
To był typo... Dobra, leży ty! Beznikos!
Nie będę ostatni, dobrze, to jest to, to jest to.
Oj, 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 łysy na glebie, czyli Daszek się nie popłacił. Opłacił.
No przecież on mnie tu nie znajdzie, nie ma szans, nie? Zobaczcie, przecież jestem tak wtopiony w te skały idealnie, perfekcyjnie. Nie ma opcji, żeby mnie tu znalazł.
Bezni pisze na Discordzie dwa złote Kepcio i ci mówię, gdzie są. Łysy troluje nagrywki.
Podpowiadam mu, podpowiadam mu za dwa złote.
Dobra, i ściągam okulary. Ty, jeszcze gorzej jest. I normalnie nic nie widzę, moje oczy śpią. Ja dwie godziny, jak śpię, to faktycznie jest trochę lipa i trzeba się wtedy rozbudzić, nie?
On jest nade mną, on jest nade mną. Proszę nie schodź tu. Zszedł.
O, znalazłem szmatka, mamy szmatka. Kopiarę go znalazłem tutaj na pełnej, nie?
Nie! No i G G.
Uuu, matek pada! No dobra, zostałem z Jacobem tylko w takim razie.
Jedziemy, Mateuszku! O tak, kolego drogi!
No Jacob se makarenę tańczy. Frajer jeden. I impulsy ma. O nie, chłopcze.
Strefy nie mam. Muszę lecieć. Lecę, lecę, lecę!
No zobacz, co on robi, on se poduszkami lata, to powinno być nielegalne.
Okej.
Dysk dyskwalifikacja. A chyba zadzwonię na komendę. Jaki był numer? dziewięć dziewięć siedem? Nawet nie dyskwalifikacja, tylko trzy lata w zakładzie karnym. Karnym.
O, albo coś takiego, nie? I w ogóle nie ma...
No, to nie ma...
Nie ma co, nie ma co, potwierdzam.
No, my widzimy wszystko.
Tak, w ogóle nie ma też aktu hipokryzji teraz z mojej strony, nie? W ogóle.
A, smart, ja pokaż, co ty tu masz. Aha, ty sobie bandażami rzucasz.
O, patrz, bandaż mi rzucił. Co za łeb. No co on robi? No to jest dziadek, no!
O, ty, chłopcu mi się podłoży pod nogi. Co za łeb.
Ładuj go dobrze! A to śmietnik rzucił mi bandaże wszędzie. No i dobra, i to jest G G, bro. G G.
Hello! Ty, nie, to jest dziadek! Dziadek, co ty zrobiłeś? Ej, dobra, dziadek się podłoży Jacobowi!
Jaki to jest młot, przysięgam, jaki to jest młotek, nie wytrzymam z nim, on jest tak głupi.
Co ty zrobiłeś, dziadek?
<laughs> Stary, ja dostałem dookoła siebie pięć bandaży, nie? Ja mówię, co tu się dzieje?
Ty masz dziesięć I Q w maksie, przysięgam.
A ja też zawsze robię tak, że do tego, co rzuca, to go kasuję, a nie tego, w którego rzucają.
Ja strzelam ci nad Jacobem, żebyś spojrzał w tę stronę, a ty lecisz za mną jak kurwiki w oczach.
Ale co rzucał? <laughs> Chłopie, wstałem pięć minut temu. Ja w ogóle oczy miałem zmęczone i ja nic nie widziałem. Ja musiałem okulary ściągać i ubierać, nie?
<laughs>
W następnej konkurencji zamieniamy się rolami i teraz to my będziemy szukali Kepcia. Pierwsza osoba, która znajdzie go na podstawie screena, zdobywa punkt.
Trzy poziomy, to jest trzeci poziom, on będzie najłatwiejszy. Jesteśmy tutaj na dyni, na tej miejscówce i ja mam zamiar wysłać trzy screenshoty. Dobra, mój screenshot wygląda tak, że widać kawałek dyni, więc on będzie dość podejrzany. Poszedł pierwszy screenshot, poszedł pierwszy screenshot. Jestem bardzo ciekawy, jak oni to zagrają.
Co to jest? On jest na końcu mapy i widzi coś dziwnego widzi. Ja nie wiem, gdzie on jest. On jest tam, obozy obawy.
To jest most, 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 to jest most. Nie no, on ma, on ma szybsze auto, on ma chłopie Porsche!
Ty, albo lewy... d- Nie, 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 to są pomarańczowe drzewka.
Jadę za nimi, jadę za nimi po prostu, jadę za nimi. To jest, to jest mój plan na tę rozgrywkę, tak szczerze? To jest mój plan.
Myślę osobiście, że dużo osób może ogarnąć, gdzie to jest, bo to jest pierwszy poziom i ma być najłatwiejszy.
To nie są obozy obawy, to są złowieszcze ziemie jak nic. Ja pierdzielę, zawracam, ale odwaliłem.
On jest tam na tej dynce, mi się wydaje.
O kurde, jak ktoś tu jedzie. I ciekawe, czy on ogarnął.
Ty, on siedzi na tym moście, na moście siedzi, na dynce.
Ja pierdzielę, nie wiem, no on jest na dyni na bank. Ale nie wiem od której mańki.
On coś czuje i nie, i nie czuje. No czy się patrz, jak on jeździ? Kto to jest?
czterysta pięćdziesiąt metrów. Jeszcze nikt nie krzyczy o dziwo. czterysta metrów. Ej, a może to nie jest tutaj? trzysta metrów? Co oni robią?
Patrz, coś tu jest, ale to pierwsza osoba, która dodatkiem kilofem wygrywa.
Tego się nie da skolapsować, a ja wziąłem macy. Niszczę to.
Ej, bez budowania, bez budowania!
Ja bez budow... Gdzie on jest?
Aha, ty zrzucili mnie.
Ała. No i beka.
No i beka.
<laughs> Nie, wierzę.
Nie, dobra, no i dyskwalifikacja, Jacob.
Czemu?
Bez, bez budowania miało być, nie?
Kto go? Dyskwalifikacja Jacob, a Jacob na, na tym, na obozach obawy se siedzi, nie?
Kto dostaje punkt?
No i łysy jesteśmy za resetem, prawda?
Czyli obok Kepcia nie było tylko Jacoba.
Tak.
Zrobimy losowanie. Losuję na kole fortuny. Punkt dla starego dziada. Gratuluję.
No i elegancko, no i oliwa sprawiedliwa, tak?
Gratuluję. Brawa, Smarty.
No i wiadomo, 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 dla dziadka.
Jak to mówią, oliwa sprawiedliwa, tak, dziadek? Tak, dziadek?
Dokładnie, dokładnie, przed chwilą to powiedziałem, Kepcio.
A, <laughs> dobra, dobra, dobra.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Super ci poszło.
<laughs> Dobra, dobra.
Super ci poszło.
Kepcio ma o tej godzinie jeszcze laga full, nie?
Myślałem, że Kepcia jakąś anegdotę zarzuci czy coś.
Zarzuciłem, ale anegdotę, no.
Poziom drugi, miasto Utopia i screenshot będzie wyglądał oto w taki sposób.
Trawa to jest jakieś boisko? O, widzę, to jest tu, to, to jest tu, to jest tu ta trawa.
Ja wiem, gdzie to jest, to jest na miasto Utopii, bo to jest to boisko, ja, ja to rozpoznaję.
Dobra, ty, chyba tu. Tu musi być tu.
Ej, dobra, no ja chyba wiem, gdzie on jest, bo taka struktura trawy jest tylko tam, tak mi się wydaje. Pewności nie mam. No ale jestem tak daleko przecież.
Jak patrzę całą mapę Fortnite, to od razu to widzę, że tutaj jest to zielone. I żadna miejscówka nie ma takiej podłogi zielonej jak to. I jedynie chyba Supernowa w sumie. Ej, o kurde, ej, to może ktoś mega zaryzykować, nie?
Tu nie ma trawki przystrzyżonej. Ja pierdzielę, Akademia Supernowa, no. Ja myślałem, że nie ma tej miejscówki. Dobra, już przegrałem. Ja piri.
Dobra, no wiem, że to jest gdzieś tu. Wiem, że to jest gdzieś tutaj.
Muszę go zeskautować, tu go nie ma. Ale tam była dynia, tu też jest dynia, tu też jest dynia.
Ej, on mi chyba nie widział, on mi chyba nie widział. Patrz to! On mi nie widział.
No gdzie ty jesteś, Bartek? Nie wiem, gdzie on jest. Tutaj musi być, tutaj musi być, mam go, mam go!
Przy tym? O, to, to jest, czekaj. On wali ko...
Chodź tu! No co ty robisz? Nie, no to jest oszustwo! No, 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 już mnie wkurzył, ja go pałuję do końca, mam to gdzieś. Jedziemy, panowie, jedziemy!
Jacob! Jacob zgarnia punkt!
To, to on stał tutaj, on stał tutaj, w tym miejscu!
Tak, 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 tak. A Matek, wiedziałeś, czy poleciałeś za mną?
No nie, wiedziałem, że wiedziałem, bo tak się rozglądałem i poznałem tą trawę, co nie?
Okej, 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 okej.
Ale nie wiem, jak ja go nie zauważyłem. I rozumiesz, że ja ogarnąłem, że on tu jest do, dopiero jak ten, dopiero jak zacząłeś bić skillofa.
Jak to mówią, Oliwia Sprawiedliwa, Oliwia Sprawiedliwa. Poziom trzeci, prawdopodobnie będzie to najtrudniejszy poziom ever. Ja się chowam oto w taki sposób i wysyłam screenshota.
Nie wiem, mi się wydaje, że to obozy obawy będą, ale... Ale to może być wszystko.
Ej, dobra, moja taktyka, żeby jechać za nimi, się sprawdziła, ale teraz jadę za Jacobem, bo mam szybszą furę, więc go wyprzedzę.
To w tym lesie, to w tym lesie będzie. Tu gdzieś, tak. Tu w lesie przy dyni jakieś duże drzewo.
To jest naprawdę powalona miejscówka, ale jest możliwe, żeby ją odgadnąć.
Gdzie są takie drzewa? Gdzie są takie drzewa? Ej, tak szczerze? To może ten las?
To musi być ten las, ten mroczny las taki gdzieś tutaj.
Zawinę lekko rogalika, bo ktoś za mną jedzie. Patrz, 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 patrz. Oni myślą, że ja wiem, to jest niesamowite. Ci ludzie? No dobra, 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 dobra. Gościu na pewno nie chciał tu jechać.
Ej, Jacob, gdzie ty jedziesz? Nie no, Jacob bączki kręci, nie?
Ktoś jedzie tu samochodem obok mnie. O kurde! Ej, oni wszyscy obok mnie są! Jak ktoś wjedzie sobie dla beki w ten krzak, też po mnie.
Tu bliżej tutaj, bliżej... O, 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 tu może coś?
Bo to jest takie drzewo z tymi pnączami.
Patrz, dobrze chyba pojechałem. Realnie ja mam dużego big braina.
Ty patrz to, patrz to.
Siema. Uuu, łatwo! <laughs>
Co jest? What the fuck, Beznikos?
Jacob, gdzie ty jedziesz, no?
<laughs> Haha, ja miałem bekę z ciebie, bo...
Gdzie wy byliście?
Pod ba ba balo balonowa remini sensacja.
Zrozumiałem wszystko.
Balonowa, balowa reminiscencja. <laughs>
<laughs>
Robalowa reminiscencja, tak?
Tak, tak.
Ej, ale jak to ogarnąłeś, stary? Jak ty to ogarnąłeś?
Ogarnąłem po tym drzewku i szukałem drzewka z dynią, chłopie. Widziałem cię, bo wystawałeś z krzaka. <laughs>
Aha, dobra, to wystawałem.
Wyniki są naprawdę mega zbliżone, a to oznacza, że wszystko rozstrzygnie się w ostatniej konkurencji, którą będzie Mini Battle Royale. Zasady są proste. Wszyscy lądujemy na tej samej miejscówce i walczymy do ostatniej żywej osoby. Muszę, muszę, jest tak wyrównana punktacja. Mogę to wygrać, mogę to zwyciężyć.
Kto to jest? Nie wiem, kto to jest. Opie, siema Wednesday, mordeczko.
To jest Jacob. Jacob jest top jeden, więc go trzeba, go trzeba zbombić. Ja mam najlepszy landing, jestem najniżej.
Dobra, oni wszyscy na lewo lecą, nie? Oni wszyscy lecą na lewo się napierdzielać. Dobrze, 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 dobrze. Ja zdążę się wylutować w tym czasie.
No dobra, to ja tu lecę w takim razie. Jest tu broń jakaś chociaż? No nie mam broni, zajebiście.
Łysy poleciał tam. Nie wiem, gdzie jest Smarty tylko. Dobra, mamy pompę, szkoda, że tą gównianą szmaciurę.
Zapomniałem, że to jest no build. O, to będzie ciężko na no buildzie. Może być ciekawie.
Dobra, me mega dobry dropik. Fajnie, elegancko. Jeszcze jedna skrzyneczka, jeszcze jedna skrzyneczka. Dobra, mega G, mega G.
Nikt się nie bije, tu taka cisza jest?
Patrz, tam typek biega w ścianie. Dojeżdżam go. Idę w tego ziomka.
Ja tu sobie lutuję, cyk, jakiś spedzior.
Muszę kogoś znaleźć teraz.
Wchodzę mu na plecy, wchodzę mu na plecy i ja dam mu R P G w to siano. To się musi udać. Widzę go. Jest tam. Ładuję mu R P G. Instant, pyk.
Ej, ej, opanuj się!
Nie dostał. Dostał. Ma zero. Gin, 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 Demogorgon, gin. Patrz, ucieka, ucieka śmietnik.
No i spierdzielam, nie?
Gonię go. To chyba jest łysy, czy to jest Smarty? Nie wiem.
O, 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 double pompa i poduszki.
I oni są w sianie gdzieś.
On się leczy kisielkiem. Dostał znowu. Chodź tu. Chodź tu. Masz zero. No gin! Nie no, zginę od Smartiego. Dobra, nie zginąłem. Pierwszy dead, pierwszy dead. I'm chilling, bro, I'm chilling.
Pierdzielona rakietnica! No prześladuje mnie w tym sezonie, przysięgam!
Jacob załatwia Smarty. Oj, to źle, to źle.
Teraz pytanie, czy ktoś się na mnie zakrada, czy nie?
Jest, to jest. Pa, biegnie. No nie, no pewnie i debil do mnie strzela drugi.
Kiwka, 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 sianko. Ale to robię.
Dobra, mam.
Nie trafiłem. pięćdziesiąt, sześćdziesiąt. O kurde, ktoś dał R P G.
No ale co tam, łysy śmieciu? Kasztanie? A? A? Masz zero.
Kurka wodna! No nie, no i przegrałem, no bo ten matek, kur...
Nie bij mnie, nie bij mnie. Proszę cię.
Dojazd.
Za szczuras.
Double pompa. On ma R P G. No co za śmieć to jest? Co za śmieć, rozumiesz? Lotnią, lotnią se ucieka.
dwadzieścia H P, dwadzieścia H P, dwadzieścia H P, powtarzam, dwadzieścia H P.
No nie wierzę w niego. Dostał? Derzy, let's go, let's go, mamy to.
Nogami wychylasz, nogami wychylasz.
No nie no. Lepsza, lep, lepsza pompa, lepsza pompa.
Tak prezentuje się ostateczna punktacja. Dziękuję za oglądanie, wpadajcie na mapę P K O Banku Polskiego i do zobaczenia. Piona.